Największa platforma inwestycyjno-gospodarcza polsko-ukraińska odbyła się we Wrocławiu. Forum Odbudowy Ukrainy to wymiana doświadczeń, spotkania przedsiębiorców, a także prezentacja blisko dwóch tysięcy projektów, które mogą być realizowane w Ukrainie we współpracy z polskimi firmami. To pomoc sąsiadom, a zarazem rozwój dolnośląskich firm.
Ja już jestem po, po serii spotkań, także e, jesteśmy umówieni też na jutrzejsze spotkania u nas w firmie. E, mamy nadzieję, że e, to wydarzenie e, zaowocuje e, bardzo długimi znajomościami i współpracą.
Forum zorganizował samorząd województwa dolnośląskiego. Do Wrocławia przybyli przedstawiciele władz i firm z Ukrainy i Polski.
Z jednej strony budowy czy podtrzymania dobrych relacji z naszymi partnerskimi okręgami, z miastami zaprzyjaźnionymi, ale partnerskimi też dla samego miasta Wrocławia. Te relacje są dobre od lat, te relacje są jeszcze mocniejsze w okresie tych trzech trudnych lat, trzech trudnych lat wojny. I to jest ta taka podstawowa, podstawowa płaszczyzna rozwoju tych relacji, które posiadamy. Kolejny, ten najważniejszy element, czyli to, o czym mówimy, czyli nie o samej rozmowie, rozmowie dla rozmowy, tylko o konkretnych, gotowych projektach, chociaż kilku. Taki jest cel na, na to dzisiejsze forum, na to dzisiejsze spotkanie, po to, żeby z jednej strony ośmielić przedsiębiorców polskich, z drugiej strony zaprezentować możliwości i potrzeby po stronie ukraińskiej. W bazie mamy dwa tysiące projektów zgłoszonych, zgłoszonych przez naszych partnerów z Ukrainy. Te projekty niejako są do wyboru. Gotowe, gotowe tematy, takie nazwijmy, do zrealizowania, które mogą dać nawet pomysł przedsiębiorcom na to, żeby się nimi zainteresować. My docelowo możemy na tej płaszczyźnie dobrej współpracy pomóc, żeby te projekty finalnie zrealizować. A wiadomo, że jeżeli uda się jedno przedsięwzięcie, drugie, trzecie, mogą być kolejne i zależy nam na tym, żeby te przedsięwzięcia się rozwijały.
Forum to debaty, spotkania B dwa B, prezentacje i wystąpienia.
Pomagamy i wspieramy naszych partnerów w tej działalności doraźnej, reaktywnej i to dzieje się, i to pewnie więcej o tym będzie mówił w panelach pan, między innymi pan prezes Bąk, obecny tutaj z Polskiej Grupy Zbrojeniowej, ale też musimy patrzeć w perspektywie tego, że ta wojna, ta okropna wojna kiedyś się skończy. Ja to zawsze mówię, że dobro zwycięży zło i wtedy trzeba będzie się zastanowić, co dalej. I to jest ten czas na to, żeby po pierwsze budować pewne platformy do wypracowywania rozwiązań, a po drugie myśleć O stworzeniu takiego systemu, który, który będzie w stanie pewne działania pogodzić, tak, żeby dać po pierwsze Ukrainie, która, no powiedzmy sobie to jasno, opowiedziała się już, że chce być w Europie, dać możliwość wsparcia, bo my jako Polska mamy ten know-how.
W forum uczestniczy prawie czterysta osób, z tego siedemdziesiąt osób jest to oficjalna delegacja z Ukrainy, z okręgu Dniepropietrowskiego i Kirowogradzkiego. Oczywiście są też przedsiębiorcy z jednej i z drugiej strony, a więc przedsiębiorcy polscy, przedsiębiorcy z Ukrainy. Celem tego są też spotkania B dwa B, żeby przedsiębiorcy skojarzyć przedsiębiorców. Wiemy, że kiedyś ta wojna się skończy i trzeba będzie przystąpić do odbudowy Ukrainy. Zależy nam bardzo na tym, żeby firmy polskie, firmy dolnośląskie również uczestniczyły w odbudowie Ukrainy.
Projekty, które chce realizować Ukraina, to na przykład odbudowa i remonty obiektów ochronnych, odbudowa budynków mieszkalnych czy infrastruktury energetycznej i zielonej. To wydarzenie ma jeszcze bardziej zacieśnić współpracę obu krajów, w nadziei, że wojna wkrótce się skończy.
А сьогодні тут представлено багато бізнесу, багато напрямків з нашого регіону, з Нижньої Сілезії.
Dziś przedstawiono tutaj wiele firm, wiele branż z naszego regionu, wiele branż z Dolnego Śląska.
Сьогодні Дніпропетровщина – це не тільки самий великий військовий, сьогодні це один з флагманів економіки України.
Dziś obwód dniepropetrowski to nie tylko duży ośrodek wojskowy, ale także jeden z filarów gospodarki Ukrainy.
І тому ми дуже зацікавлені в співпраці підсилення нашого економічного співробітництва з Україною і з Польщею, і з Нижньою Сілезією.
Dlatego jesteśmy bardzo zainteresowani współpracą i partnerstwem wzmocnienia naszego współdziałania gospodarczego z Ukrainą, Polską i Dolnym Śląskiem.
Я впевнений, що по результатам цього форуму будуть заключені контракти, і ми запрошуємо бізнес польський для відбудови Дніпропетровщини.
Jestem pewny, że po wynikach tego forum zostaną zawarte umowy i zapraszamy biznes polski na odbudowę obwodu dniepropetrowskiego.
Одним з важливих речей всі питають, а де брати гроші на відбудову.
Jedną z ważnych kwestii, o którą wszyscy pytają, jest to, skąd wziąć pieniądze na odbudowę.
А сьогодні Банк Польщі по розвитку отримав акредитацію погодженню, погодження з Європейським Союзом щодо надання банківських гарантій в програмі Ukraine Facility.
Dziś Bank Rozwoju Polski otrzymał akredytację i zatwierdzenie ze strony Unii Europejskiej w sprawie udzielania gwarancji bankowych w ramach programu Ukraine Facility. Wielkość tego programu to pięćdziesiąt miliardów, a duża część środków zostanie przeznaczona właśnie na odbudowę.
Обсяг цієї програми п'ятдесят мільярдів, і велика сума з цих коштів буде направлена саме на відбудову.
I to jest strategia win-win.
І це стратегія він-він, коли польські компанії зі своїми технологіями приходять на Дніпропетровщину, відбудовують житло, відбудовують енергетику.
Polskie firmy ze swoimi technologiami przychodzą do obwodu dniepropetrowskiego, odbudowują mieszkania, odbudowują energetykę i to jest strategia win-win. My uzyskamy odbudowę, firmy uzyskują zysk i wspólnie pracujemy nad odbudową i budową silnej, niezależnej Ukrainy.
І це стратегія він-він. Ми отримуємо відбудову, компанії отримують прибуток і спільно працюємо над відбудовою і побудовою сильної, незалежної України.
To jest ogromna szansa, a przede wszystkim możliwość rozszerzenia naszej obecnej współpracy z firmami na Ukrainie. Już od kilku lat dostarczamy do Ukrainy nasze drony, nasze podzespoły, sprzęt, który pomaga Ukraińcom, ale tutaj rozmawiamy o możliwościach odbudowy Ukrainy. Czyli wychodzimy tak naprawdę naprzeciw oczekiwaniom ze strony ukraińskiej i oferujemy wsparcie w zakresie Tak naprawdę know-how, czyli my chcemy się dzielić z nimi naszą wiedzą na temat monitorowania infrastruktury krytycznej, czyli tego, co robimy na co dzień.
Do współpracy zaproszono partnerskie regiony Dolnego Śląska z Ukrainy. Rozmowy dotyczyły między innymi współpracy w zakresie infrastruktury, inwestycji oraz wsparcia dolnośląskich firm zainteresowanych zaangażowaniem w ten proces.
Dolny Śląsk wspiera przedsiębiorców. Od zawsze o tym powtarzamy, że jest to jeden z naszych celów rozwojowych – wspieranie przedsiębiorców. Nasz region jest bardzo innowacyjny, przedsiębiorczo, a to wydarzenie, które dzisiaj jest zorganizowane, czyli Forum Odbudowy Ukrainy, jest dla przedsiębiorców. Jest po to, żeby pokazać, że nasi przedsiębiorcy wspierają i rozwijają nie tylko nasz region, ale również współpracę z regionami partnerskimi. To, że wspieramy Ukrainę, to, że jesteśmy tam obecni, to, że chcemy, żeby nasi przedsiębiorcy również uczestniczyli w tej odbudowie.
Wojna trwa. Front jest zlokalizowany na określonym odcinku. No to tak jak Ukraińcy muszą funkcjonować normalnie, czyli potrzebują podstawowe elementy do tego, żeby żyć, żeby funkcjonować. Potrzebują oczywiście uzbrojenia, ale też potrzebują podtrzymywać swoją gospodarkę i swoje funkcjonowanie na odpowiednim poziomie. Nie zawsze są w stanie poprzez zniszczenia, poprzez straty dysponować tym, czego potrzebują, więc potrzebują zakupić, nabyć te towary, te usługi na zewnątrz. I to jest wojna, to jest też ten czas, kiedy trzeba z jednej strony pomagać, a z drugiej strony realizować przedsięwzięcia gospodarcze, tak jak i po stronie Ukrainy, tak jak i po stronie, po stronie Polski. Jest to miejsce na pomoc humanitarną, na wsparcie, ale jest to miejsce, które musi dać funkcjonować czy to biznesowi, czy producentom, czy wytwórcom. I tak musimy do tego procesu podchodzić.
Forum Odbudowy Ukrainy odbyło się dziewiętnastego marca we Wrocławiu. Prawdopodobnie będą kolejne edycje. Audycja powstała przy współpracy z samorządem województwa dolnośląskiego.